Dobry wieczór. Ja na iPadzie generalnie mało robię, bo pracuję głównie na Gridzie trójce na komputerze, ale myślę, że to analogicznie się wszystko ustawia tak samo. Szczerze mówiąc, nigdy nie dodawałam w ten sposób piosenek do plansz. Raczej staram się, żeby piosenki były oglądane na innym urządzeniu, no ale jeżeli jest taka potrzeba, sprawdziłam, myślę, że nie jest to trudne. Otwieramy nową planszę. To będzie plansza, na której będą się znajdowały ikony z piosenkami. Musimy utworzyć nową komórkę. Nową komórkę i musimy poszukać takie polecenie przeglądarka internetowa. I w przeglądarce internetowej musimy znaleźć polecenie idź do strony internetowej. To jest ta ikonka z W. I tą sobie zaznaczamy. Tu nam się pojawia okienko na adres strony, czyli wklejamy tutaj adres tej piosenki, którą chcemy, żeby nam się wyświetlała. Następnie dodajemy nowe polecenie. <clears throat> Polecenie przejdź do, ponieważ musimy utworzyć nową planszę. I ta nasza plansza to będzie przeglądarka. Jesteśmy cały czas na tej planszy z symbolami do piosenek. Możemy tu sobie zedytować oczywiście. Na przykład, no nie wiem, niech to będzie piosenka. Piosenka. Jakiś tam dowolny symbol. Ok, to jest nasza piosenka. <clears throat> Etykieta. Piosenka. <clears throat> Tu oczywiście tam można sobie zdjęcie wkleić. I teraz przechodzimy do ustawień tej strony przeglądarka, czyli musimy w nią wejść, pokaż planszę. I to jest ta strona, na której nam się te piosenki będą wyświetlać. Czyli możemy sobie tutaj zrobić większe to okienko, a to wstecz mniejsze, żeby nam się ta piosenka w dużym okienku pokazywała. Ta komórka taka dość spora. I teraz musimy oczywiście tą komórkę utworzyć.
I ta komórka będzie, musimy tutaj znaleźć przeglądarkę i musimy dodać polecenie przeglądarka internetowa. I teraz wracamy do tej pierwszej. I teraz jak sobie zakończymy edycję i naciśniemy komórkę, to nam się ta druga plansza z piosenką otwiera w przeglądarce.
Cześć, Margosiu. O, Agnieszko.
Dzień dobry, maluchu.
Myślę, że chyba nie jest to trudne. Nie wiem, czy to tak na pewno na iPadzie będzie tak samo wyglądało, ale te polecenia na pewno się w ten sam sposób nazywają. Jeszcze chciałam tylko dodać, że jest pewne ryzyko skorzystania z przeglądarki w ten sposób, ponieważ dziecko ma pełen dostęp do tego, co się tutaj w tym YouTubie wyświetla. Może subskrybować, może wejść w kanał, no i może wejść w stronę główną i oglądać, co chce, jeśli będzie potrafił sobie włączyć. Pozdrawiam!